Chodzić zwolnieni do szyku! Marsz!
Impreza u Woźnicy!
I...
Ej, nie, to nie ma Woźnicy!
Właśnie była imprezka u pana szeregowego woźnicy. Zobaczmy, co się też napochało. O, popatrzmy, jakieś karteczki te. O, a nadal się bawią. Hammer! O! Małysz, Małysz nie wylądował telemarkiem, niestety. Zobaczmy, co listonosz zadziała. O, popatrzmy. Nauczyli go w wojsku machać flagą. O, jakieś sceny erotyczne. Patrzmy. O, trójkącik. Przyszedł piesek Leszek. <laughs> Piesek Leszek. Pięknie.